Zapraszamy na kolejne nauczanie. Jesteśmy właśnie z Marcinem po nagraniu odcinka, gdzie dzieliłeś się uzdrowieniem ze stwardnienia rozsianego i powiedziałeś, że kluczową rzeczą w tym czasie trudnym to było uchwycenie się jakby obrazu Ojca. Jaki jest Bóg, prawda? Jaki obraz Boga noszę. I od razu pomyślałem, że chcę nagrać nauczanie właśnie na ten temat. I to będzie też taka nowość, że ja się podzielę takimi fragmentami, które dla mnie są jakby kluczowe w budowaniu obrazu Ojca i ty też się podzielisz.
Tak jest.
Czyli tak jakby dwa nauczania w jednym, dwa w jednym. I powiem tak, kiedy się nawróciłem, to miałem duży problem ze zrozumieniem, że nawet kiedy nie jestem w łasce, nawet kiedy zgrzeszę, to Ojciec mnie kocha. To był dla mnie duży problem. W ogóle dla faceta mam wrażenie, to jest duży problem, żeby przyjąć to, że Ojciec mnie kocha. I że to jest fundament wszystkiego innego, każdej innej prawdy, każdego innego doświadczenia. Miłość Boga Ojca. Dla mnie to był duży problem. I zawsze miałem wrażenie takie, że Bóg Ojciec, no kiedy jestem blisko, to jest dobrze, ale kiedy się jakoś oddalam, to patrzy na mnie krzywo, co najmniej krzywo. I pamiętam, że zmagałem się z tym 2-3 lata chyba i byłem na jakimś kursie i wtedy Duch Święty przemówił do mojego serca i powiedział takie słowa, żebym uwierzył temu, co Jezus powiedział o Ojcu. Żebym w to uwierzył. I ja zacząłem patrzeć, od tego dnia zacząłem patrzeć, co Jezus mówi, jak Jezus objawia Ojca. I szczególnie w Ewangelii właśnie według świętego Łukasza, 15 rozdział, znalazłem kilka takich niesamowitych wskazówek i chcę się z tym właśnie podzielić z wami. Już w wersecie pierwszym czytamy takie słowa o Jezusie. Zbliżali się do Niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. I werset drugi. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. I ja miałem kiedyś więcej czasu, modliłem się i tak, prawda, na zasadzie lectio divina rozpracowywałem właśnie ten werset pierwszy i zobaczyłem niesamowite rzeczy. Po pierwsze, Jezus nie był takim w cudzysłowie miłosiernym, że pozwalał robić każdemu, prawda, ty jesteś, dobra, ty zabijasz, a zabijaj dalej, ty mordujesz, a morduj, ty gwałcisz, a gwałć. Nie, Jezus stawiał bardzo ostre wymagania.
Jak ktoś kradł, niech przestanie kraść. I jeszcze zwróć. Tak? Nie pozwalam na to, na to, na to, na to. Czyli Jezus stawiał mocne wymagania, ale to słowo mówi, że mimo tego wszyscy celnicy i grzesznicy, czyli w ówczesnym czasie wszyscy najgorsi, zbliżali się do Niego. I to jest niesamowite, jak ja sobie to wyobraziłem, że tak jak powiedzmy, tak jak z kanałów wychodzą szczury, tak jak z jakichś zaułków wychodzą podejrzane osobowości, ci wszyscy ludzie brudni są przyciągani jakąś niesamowitą siłą do Jezusa, który siedzi i głosi. I sobie zadałem takie pytanie. Jaki jest ten Jezus? Kim On jest? Że wszyscy, którzy powinni de facto uciec od Niego, no bo On głosił o świętości, o nawróceniu, o powrocie do Ojca. Oni powinni uciec, a mimo tego wszyscy są przyciągani do Niego. Kim On jest, jaki On jest? I wytłumaczenie jest jedno. Ci ludzie, którzy żyli w grzechu, doświadczali niesamowitego ciepła od Niego. Akceptacji. Przyjęcia ich takimi, jakimi są na dzisiaj. Zobaczenia w nich potencjału, mimo tego, że mogą być w grzechu, mimo tego, że do tej pory wszystko w życiu zaprzepaścili, Jezus widział w nich potencjał. To, kim są w Bogu, kim mogą być, kim mogą się zostać, kim mogą się stać. I kiedy sobie to uświadomiłem, że właśnie ta miłość, ten pokój, ta akceptacja płynęła od Jezusa i to właśnie to przyciągało ludzi do Niego, to werset drugi czytamy, na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. I tu dokładnie przeciwny obraz. Czyli Jezus był dokładnie przeciwny do tych ludzi. Czyli odrzucających, obcinających, oskarżających, szemrających. Jezus jest dokładnie przeciwny. Jezus przyjmuje. Jezus za plecami mnie nie obgaduje. Jezus przyjmuje grzeszników i jada z nimi. To jest niesamowite. I to jest pierwszy taki obraz Jezusa, który jest pełen miłości, pełen akceptacji, pełen przebaczenia, pełen wiary w człowieka, w dobrym sensie, tego widzenia potencjału w każdym z nas. I drugi obraz jest taki, kiedy w czwartym wersecie czytamy, że któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia 99 na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? Któż z was? No i odpowiedź jest prosta. Gdybym miał 100 owiec i jedna by mi zginęła, no to bym został z tymi 99 i bym ich pilnował, żeby te mi się nie zgubiły.
<laughs> Ale dla Jezusa jest to tak oczywiste, że pada pytanie, któż z was? Czyli, że wszyscy by tak zrobili, chociażby tak nie zrobili. Że Jezus idzie za tą jedną owcą, jest w stanie poświęcić dla niej absolutnie wszystko. Absolutnie wszystko. I widzimy właśnie, że Jezus jest w stanie poświęcić nawet samego siebie, żeby zdobyć te owce. I tu można by ogromnie, ogromnie dużo mówić. Jeszcze chcę pokazać właśnie jeszcze jeden obraz, to takimi obrazami dzisiaj mówię. Z 15 rozdziału Łukasza zachęcam do przeczytania całego i rozkoszowania się tym, jakiego mamy Jezusa, jakiego mamy Ojca. Jeszcze chcę wrócić tutaj właśnie do tej przypowieści o synu marnotrawnym albo o miłosiernym Ojcu, też się tak mówi coraz częściej i dobrze. I tu jest sytuacja właśnie tego młodego chłopaka, który obraził ojca, który zażądał części majątku, czyli spadku. I nawet dzisiaj zażądanie spadku od kogoś, prawda, znaczy ja jako syn żądając spadku od mojego ojca, to obrażam go. A w tamtej kulturze to było no prawie, że nie było większej obrazy, bo to było powiedzenie, że ty dla mnie nic nie znaczysz, ty już dla mnie umarłeś i właściwie nikt by się na coś takiego nie zdobył. Ale ten chłopak się zdobył. I oczywiście roztrwonił wszystko, jadał ze świniami, z prostytutkami, to roztrwonił. I podejmuje decyzję nawrócenia. Uwaga! Od wersetu 18. I mówi tak: zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Czyli ten chłopak po pierwsze chciał wrócić do ojca, dlatego, że był głodny i śmierdzący. To była jego motywacja. Czyli motywacja jego była słaba. A po drugie, wcale nie chciał być przywrócony jako syn ze wszystkimi prawami, z całym dostojeństwem bycia synem w takim wielkim gospodarstwie, tylko chciał być najemnikiem, czyli chciał być tym najniższym ze sług. I teraz, kiedy zbliża się do ojca, właśnie ten obraz ojca, gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Gdy był daleko, co to znaczy? Jak ja mogę zobaczyć kogoś, kto jest daleko? No tylko wtedy, kiedy ja wyglądam za nim. Kiedy ja czekam. I to jest niesamowite. Ojciec na mnie czeka. Ojciec wygląda na mnie. I co? I kiedy zobaczył, to wtedy nie... Kiedy zobaczył tego syna, to nie stwierdził, teraz mu dołożę, teraz wreszcie gnojkowi, teraz mu wreszcie sprawiedliwość wymierzę. Słowo Boże mówi, że wzruszył się głęboko. To jest niesamowite. Kiedy ja odchodzę od Boga, I tylko chce wrócić, tylko pomyślę o tym, to jego serce jest ściśnięte ze wzruszenia. Wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw. Kto to widział, żeby ojciec w tamtych czasach, w tej kulturze, ojciec, żeby wybiegł naprzeciw komuś, to syn powinien przybiec i złożyć mu pokłon, a to ojciec wybiega. To w ogóle nie do pomyślenia. Ale ojciec wybiega i rzucił mu się na szyję i ucałował go. To jest niesamowite. Ten syn jeszcze nie zdążył nic powiedzieć. On był prosto z chlewu, prosto ze świń. Smród. A ojciec rzuca mu się na szyję i całuje go. To jest niesamowite. I syn teraz próbuje <laughs> taką spowiedź odbyć. 21 werset. Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. I on miał tą śpiewkę przygotowaną. Tam było dalej, że nie jestem już godzien być twoim synem, teraz chcę być najemnikiem. Ale ojciec mu przerwał, mówi stop. Ojciec rzekł do swoich sług, przynieście szybko najlepszą szatę. Ubierzcie go, dajcie mu pierścień na rękę, sandały na nogi, przyprowadźcie utuczone ciele, zabijcie, będziemy ucztować i bawić się. To jest coś niesamowitego. Jezus objawia serce Ojca. Jezus objawia Ojca, który tęskni. Jezus objawia Ojca, który wybiega mi naprzeciw. I tobie. Jezus objawia Ojca, który czeka na najmniejsze poruszenie w moim sercu, na najmniejszą chęć nawrócenia i On już wybiega mi. On wybiega do mnie. To jest coś niesamowitego. I właśnie te obrazy. Jezus, który jest tak niesamowity, że wszyscy celnicy i grzesznicy ciągną do Niego. Jakąś niesamowitą siłą Jego miłości i akceptacji są przyciągani. Ojciec, który wybiega mi naprzeciw. Ojciec, który rzuca się na moją szyję i obcałowuje mnie i daje mi najlepszą szatę i sandały i obmywa mnie i każe się radować całemu niebu, dlatego że ja wracam. To jest coś niesamowitego. I te fragmenty odmieniły moje życie. Te fragmenty odmieniły moją relację z Bogiem. Mam nadzieję, że też <laughs> twoją relację z Bogiem, Ojcem odmienią. Powiedz, Marcin, teraz ty podziel się, co odmieniło tą twoją relację, co jest takie dla ciebie niesamowicie ważne.
Ja pamiętam, że już byłem na jakimś etapie wiary w życiu i generalnie Jezus był taką centralną postacią. I mało było w moim życiu faktycznie takiej bliskości z Ojcem. I widzę, że Bóg to zmienił, nie? Że właśnie zapragnął tego, żebym go bliżej poznał, żebym naprawdę na niego popatrzył takim, jakim jest, żebym jakby bardziej odkrył, kim jest dla mnie.
I to był moment takich rekolekcji prowadzonych też metodą Lectio Divina, gdzie przerabialiśmy trzecią pieśń Sługi Pańskiego z Księgi Izajasza. I po prostu zobaczyłem, jak niesamowity jest Bóg, jak niesamowity jest Bóg ze względu na to, co stało się z Jezusem. Że Bóg wydał swojego Syna. Tam Słowo Boże mówi, że Jezus został zmiażdżony cierpieniem, że Ojciec wydał Syna, wiedząc, co go czeka, w nasze ręce. Natomiast cały czas był taki obraz, widziałem, że Bóg po prostu w takiej milczącej, stęsknionej miłości jakby pozwala na to, co się dzieje, bo robi to wszystko ze względu na mnie. I tam był też taki obraz pokazany, że jeżeli ktokolwiek w swoim życiu zawoła do Boga o sprawiedliwość, jeżeli to będzie taki przykład, jakiś nędzarz, człowiek, który naprawdę przeszedł ciężki żywot i zawoła o sprawiedliwość i zapyta: Boże, gdzie ona jest? Odwiesiłeś ją na kołek? I ojciec mu pokaże: nie, zobacz. Nie? To nie jest tak, że z człowiekiem, który wyrządził ci krzywdę, będziecie teraz siedzieć przy jednym stole. Jakby cena została zapłacona. I mój syn ją zapłacił. I po prostu trzeba by sięgnąć do tego słowa i zobaczyć po kolei, na co Bóg pozwalał i co my robiliśmy. Mówimy w sensie dlatego, że całe zło jakby spotkało Jezusa z naszej ręki, natomiast na co Bóg pozwalał, że Jezus stał się niepodobnym do ludzi ze względu na to, co go spotkało, właśnie z miłości do mnie. I to było niesamowite, jak ten fragment mnie pociągnął, jak to słowo po prostu mi pokazało, kim jest Ojciec. I ja po prostu od tamtego czasu ja wiem, że ja mam Ojca. Ja wiem, że ja mam naprawdę miłującego Ojca. I odkrywam to jakby cały czas i na tym bazuję. I to jest cudowne doświadczenie, które mnie prowadzi przez życie, które jakby też naprawdę pozwala mi przyjmować wszystko, co ma dla mnie Jezus do zaoferowania. I ja dzisiaj wiem, że kiedy mówię o o Jezusie, no to Jezus jest właśnie tym, przez którego miłość Ojca przychodzi w każdej sferze. Ja się mogę czuć kochany, dlatego że jest Jezus, że dokonało się moje zbawienie, że mogę je przyjąć i je doświadczać wszystkich owoców tego zbawienia. Natomiast ja wiem, że źródłem jest miłość Ojca, że bez miłości Ojca nie miałbym w tym udziału, że to by się nie dokonało, gdyby nie Ojciec, który mnie kocha.
Amen. Amen. To jest nasze, to są takie nasze ukochane fragmenty, czy te fragmenty słowa, które budują naszą tożsamość w Bogu i budują nasz obraz. Oczywiście każdy z nas tak naprawdę powinien szukać tego poprawnego obrazu Ojca. Jeżeli jeszcze go nie masz, to zachęcam cię w twojej wspólnocie. Zapytaj o to. Zapytaj o formację. U nas mamy rozbudowaną formację, gdzie też o tym mówimy. To jest jedno, czyli przeżyj formację, czy pojedź na jakieś rekolekcje, pojedź na kurs nasz, na przykład Nowe Życie, o którym mówiliśmy. Też pokazujemy tam właśnie Ojca. Ale też módl się. Czytaj Słowo i módl się, żeby któryś z tych fragmentów stał się twoim osobistym objawieniem, którego możesz się później uchwycić, który możesz powiedzieć, tak, to jest moje, ja wiem, od tego momentu, tak jak dla ciebie Izajasz 53, prawda? Ten rozdział dla ciebie jest przełomowy. Dla mnie ten Łukasz 15 rozdział, gdzie ja po prostu wiem, że Ojciec taki jest. Dlatego, że tak mówi Słowo i Bóg mi przez to Słowo objawił tę miłość i ja tego doświadczyłem i doświadczam nadal. I tego Ci życzymy. Wzrastaj w tym doświadczeniu, wzrastaj w tym objawieniu i przyjmuj coraz piękniej tę miłość i owoce zbawienia. Amen.